Szczęść Boże, coś wam powiem. Bóg jest tym, któremu chcemy powiedzieć, jak bardzo się cieszymy jakimś wydarzeniem. Reagujemy tak, bo radość wpisana jest w nasze życie. Jedyne, czego oczekujemy, to znak, że ktoś raduje się z nami. Co robić, gdy ten, któremu oznajmiamy wspaniałą wiadomość, ma dla nas coś, co komplikuje nam życie? No bo jak inaczej spojrzeć na życie Maryi, która już jest zaślubiona Jezusowi? Przed nimi nieznana jeszcze przyszłość. Wszystko jest w ich rękach i takim młodym spojrzeniu na życie. Razem mogą wiele. No tu taka niespodzianka. Bóg posyła anioła, który mówi do młodej dziewczyny: raduj się, bo będziesz matką. Na wieść o ciąży różnie się reaguje. Kiedy jest planowana, to nie ma się czemu dziwić, ale jeśli nie jest, w pierwszym momencie niedowierzanie, które przechodzi w szok. Później pytanie, jak to się stało? Choć dziś pytanie raczej jest o przyszłość, jak to się stanie. Później następuje spadek entuzjazmu, niepewność, strach, przerażenie, panika. Co Maryja by zrobiła, gdyby nie miała wiary? Zaczęłaby krzyczeć, że to nie jest prawda, bo ona i Józef nic nie robili. To jest kłamstwo, które może ją zniszczyć. Tak by to zapewne wyglądało, gdyby nie wcześniejsze przygotowanie, o jakie Bóg się już zatroszczył. Oto możemy być pewni, że Bóg nie rusza tych, którzy nie są przygotowani na Jego interwencję. Maryję wybrał wcześniej, zaplanował wszystko w najdrobniejszych szczegółach, uwzględniając oczywiście wolną wolę człowieka. Archanioł Gabriel nie był jakimś tam posłańcem, ale tym, który stoi najbliżej Boga. Dlatego był dobrym mediatorem i dyplomatą, który potrafił wytłumaczyć całość zdarzenia. W bardzo jasny sposób nakreślił wszystko. Zostałaś wybrana. Twoja misja będzie czymś niepowtarzalnym. Nie musisz się zgadzać, ale nic lepszego cię nie spotka. Nie jesteś znana, lecz to ulegnie zmianie. Odmówisz? Masz prawo. Zastanawiam się, jakby zareagował inny człowiek na tak przedstawioną propozycję. Zwłaszcza teraz, gdy każdy chciałby być kimś ważnym i niepowtarzalnym. Anioł mówi słowa, które nie odnoszą się do lęku z powodu jego wizyty. On mówi, by Maryja już niczego nie musiała się bać, bo Bóg wziął ją w szczególną opiekę. Znalazłaś łaskę u Boga. I być może to przeważyło w dalszym ciągu. No bo kto mi może zagrozić, jeśli sam Bóg staje się moim obrońcą? Docierają do ciebie te słowa? Ile razy doświadczasz lęku nie z powodu trudnego tematu, ale z powodu tego, że nie widzisz obecności Boga przy swoim boku. To jest kluczowe.
Może ten napis, jaki uda nam się znaleźć na kubku, nie mów Bogu, jak wielki masz problem, ale powiedz problemom, jak wielkiego masz Boga, należy częściej cytować w swoim życiu, by wzmocnić swoją wiarę, a tym samym pozycję. Nie jesteśmy tylko pyłkiem na wietrze. Mamy o wiele większe znaczenie w świecie, który nie liczy się z niczym. Bez Boga jesteśmy jednymi z wielu. Z Nim stajemy się kimś wyjątkowym. I oby do nas docierało za każdym razem, kiedy coś nam komplikuje życie. A nawet gdyby sam Bóg przyszedł z planem, który jest nam nie na rękę, to i tak warto go przyjąć z całą ufnością. Jego pomysły są nietuzinkowe, tak jak i my jesteśmy niepowtarzalni. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.